Ej, ale najpierw to tak przebieg po prostu.
Ale kurwa idzie oporowo.
Czy na to tu musisz siedzieć? Nie no, tu, ale trzymaj się go. Normalnie, siadaj, kurwa, Dawid.
No kurwa, ja się boję.
Ale usiądź, kurwa, ile was jeszcze trzyma?
Nie wiem, kurwa, jedź.
Ale zajebiście się trzymaj się tam, w chuj mocno.
Nie, kurwa. Kurwa. Poczekaj. Ja pierdolę. Dobra, ja schodzę, ja się boję.
Nie, dobra, no to cię odwiozę.
Ja pierdolę.
Tylko problem jest taki, że się...
Ale to ma mocy i co to jest, kurwa?
400.
Kurwa. Powoli.
Dobra, teraz się trzymaj w chuj mocno.
Nie!
Czekaj, idź trochę do tyłu, idź trochę do...
Nie!
No i!
Nie!
Trzymaj się!
Nie! Nie! Kurwa! Ja pierdolę, bo ja spadnę! Ja Walczkiewicz! Walczkiewicz! Ja pierdolę! Zatrzymuj to, kurwa! Gówno, ja stąd nie jadę! Bo zatrzymuj to! Ja pierdolę, ja stąd schodzę! Ja pierdolę! <laughs> Pojebało cię!
Wiecie, że jak oni na rolki polecą, to szynka się puści i zleci.
Ja nie mam rady!